Cześć! Dawno się nie widzieliśmy, ale uwierzcie mi, że warto było czekać, bo dzisiaj chciałem zaprezentować Wam nasz najnowszy odbiornik i prawdopodobnie jest to najmniejszy odbiornik z płytą Trimble'a na rynku, a nazwaliśmy go SIRIUS mini. Mimo tego, że mamy teraz na rynku wysyp odbiorników z chińskimi płytami głównymi, to jednak Trimble nadal, nadal wiedzie prym w wyznaczaniu pozycji. Ja mam na imię Szymon i zapraszam Was na dzisiejszy filmik. Sirius to bardzo dobrze znana marka na polskim rynku, nie inaczej jest w tym przypadku. Ten odbiornik to bardzo nowoczesna, ale zarazem kompaktowa konstrukcja, która wyposażona jest w takie gadżety jak tam kamerka do tyczenia i wbudowana bateria o dość dużej pojemności, ponieważ mamy tutaj prawie siedem tysięcy miliamperogodzin i jest to wartość taka jak w przypadku jego większego brata, czyli Siriusa Pro, a dodatkowo jego energooszczędność pozwala nam na jeszcze większe wydłużenie czasu pracy. W porównaniu do Siriusa Pro udało się tutaj znacznie zmniejszyć gabaryty i wagę odbiornika, a dzięki czemu praca z Siriusem Mini jest jeszcze bardziej komfortowa. Odbiornik ma wymiary siedem na dwanaście centymetrów, a wagę w okolicach siedmiuset gram. Zastosowanie płyty Trimble'a gwarantuje tutaj najwyższą jakość pomiarów, a zwłaszcza podczas trudnych, e, warunków aktywności jonosfery. Bardzo często pytacie nas, jaka właściwie jest różnica między chińskimi płytami głównymi a płytami Trimble'a. Już odpowiadam. Po pierwsze, płyta Trimble'a gwarantuje najwyższą jakość pomiaru i jego największą powtarzalność, a w praktyce wygląda to tak, że jeśli będziemy mierzyć, e, kilkukrotnie jakiś jeden szczegół terenowy z różnymi inic-, inicjalizacjami, to poszczególne pomiary będą najbardziej do siebie zbliżone w przypadku właśnie pomiaru z odbiornikiem z płytą Trimble. Jak pewnie wiecie, najbardziej problematyczną współrzędną jest oczywiście wysokość, ponieważ zawsze mamy tam największy rozrzut. W przypadku odbiornika z płytą Trimble'a ta powtarzalność zawsze będzie najlepsza dzięki zaawansowanym algorytmom zastosowanym w takich właśnie płytach głównych. Nie są to słowa bez pokrycia, ponieważ na polskim rynku pracuje już ponad tysiąc pięćset odbiorników z płytą Trimble'a oraz, e, z marką Sirius, które zostały dostarczone przez ArtGeo. Jak pokazuje nasze doświadczenie, kolejna przewaga tej płyty objawia się podczas pracy w czasie wysokiej aktywności jonosfery i wtedy z taką płytą jesteśmy w stanie pracować najdłużej. Najłatwiej jest nam uzyskać dokładność fix w porównaniu do innych płyt głównych. I co najważniejsze, te rozwiązania są wiarygodne. Trzecim argumentem jest to, że nie zawsze mamy możliwość połączenia się blisko do stacji referencyjnej, a w przypadku tego odbiornika będziemy mogli pracować na dłuższych wektorach i nie będziemy mieli wtedy problemu z uzyskaniem dobrych dokładności. Gdy mamy do wykonania pracę, e, w miejscu, gdzie do najbliższej stacji referencyjnej mamy odległość trzydziestu, czterdziestu czy nawet pięćdziesięciu kilometrów, to ten odbiornik będzie idealny do tego zadania. Dzięki zastosowaniu takiej płyty głównej mamy tutaj możliwość korzystania z serwisu xfill, czyli serwisu utrzymania dokładności pomiaru nawet po utracie dostępu do ko-, do korekt, a w porównaniu, e, do innych serwisów typu Galileo H A S lub Beidou P P P jest to zdecydowanie najlepszy serwis tego typu, gwarantujący najlepsze dokładności. Tyle tytułem wstępu, a teraz zapraszam Was na praktyczny test naszego odbiornika. W odbiorniku SIRIUS mini mamy zastosowany bardzo dobry moduł I M U i o ile wiem, jest to najlepszy moduł I M U na świecie, którym możemy mierzyć bez limitu wychylenia, pod dowolnym kątem, a jego inicjalizacja jest bardzo prosta. Wystarczy jedynie przejść kilka kroków, a dodatkowo, niezależnie od kąta wychylenia, dokładności będą bardzo, bardzo dobre. Tutaj miałem do zmierzenia tylko kilka pikiet na gruncie, więc było bardzo łatwo, ale teraz na przykład zmierzę sobie ten hydrant i to też nie będzie żaden problem. Wystarczy, że przykładam, e, grot tyczki u góry hydrantu i mogę bez problemu go zmierzyć. Podniesiemy teraz poprzeczkę jeszcze wyżej i spróbuję zmierzyć taką skrzynkę energetyczną. No i tutaj kąt wychylenia już przekracza kąt prosty, no ale to również nie jest żaden problem. I kiedy jeszcze tak zaawansowany moduł I M U może okazać się przydatny? Na przykład w takiej sytuacji jak tutaj, gdy mamy bardzo ograniczoną widoczność, yy, nasz sygnał satelitarny jest ograniczany przez bardzo wysoki mur, w tym przypadku mur Wawelu. Yy, no i mogę sobie przyłożyć tą tyczkę nawet pod takim dużym kątem i bez problemu wykonać pomiar. I po-, postaram się jeszcze wykonać ten pomiar pod kilkoma różnymi kątami. Na przykład jeszcze teraz większym troszkę.
Ok, wykonałem sobie kilka pomiarów i teraz popatrzmy na współrzędne. Różnice między poszczególnymi współrzędnymi to tak naprawdę około trzech centymetrów na wysokości i około dwóch do trzech centymetrów po X i Y. Więc jak sami widzicie, wyniki mamy książkowe pomimo tak dużego kąta wychylenia. W odbiorniku SIRIUS mini mamy wbudowaną kamerkę do tyczenia, co bardzo przydatne jest w przypadku tyczenia linii. Zobaczcie sami. Z podczytanego kada wybieram sobie interesującą mi linię. W tym przypadku jest to jakiś kaner, kabel energetyczny, który jest tutaj gdzieś pod nami zakopany. Klikam tyczenie i na samym dole włączam sobie tyczenie A R. I zobaczcie, od razu obraz jest streamowany z odbiornika do mojego kontrolera i bardzo dobrze, bardzo dokładnie wiem, w którą stronę się kierować, żeby wytyczyć moją linię. Kamerkę do tyczenia tak samo możemy wykorzyst-, wykorzystać w przypadku tyczenia elementu punktowego. I za pomocą takiego wskaźnika tutaj możemy sobie wybrać na przykład tutaj załamanie tej sieci gazowej. Klikam tyczenie A R i nic prostszego, punkt został wytyczony. Tutaj na Wawelu mamy rozmieszczonych kilka punktów, y, które zostały wcześniej zmierzone wielogodzinną statyką i dzięki uprzejmości pana Mariusza, y, znanego szerzej w internecie jako honorowy Południk Krakowski, otrzymaliśmy współrzędne tych punktów i teraz sobie je wytyczymy. Y, wybieram punkt numer, y, o oznaczeniu M cztery, M od medalionu, którym właśnie jest ten punkt. Y, Klikam tyczenie. Mogę sobie jeszcze na przykład wytyczyć go z użyciem tej mojej kamerki do tyczenia. Postaram się jak najdokładniej wcelować ten punkt. Tu jest taki trójkącik. I zobaczcie, praktycznie względem statyki, yy, to tyczenie no, siedzi na zero, ponieważ te półtorej centymetra, które tutaj mamy różnicy, to jest tak naprawdę tylko błąd pomiaru odbiornika. Yy, Wytyczmy, wytyczmy sobie jeszcze pozostałe punkty, które znajdują się w zdecydowanie trudniejszym terenie. Wybrałem, myślę, najtrudniejsze miejsce, jakie jest możliwe do pomiaru w Krakowie i sami zobaczycie, jak sprawdzi się tam SIRIUS mini. Zapraszam na plac arkadowy.
Na środku dziedzińca arkadowego mamy taki sam medalion jak tam wcześniej i znowu spróbujemy go sobie wytyczyć. Myślę, że nasz kamerzysta może pokazać, jak trudny teren to jest. Wszędzie mamy dookoła wysokie budynki, a mimo to bez problemu mamy tutaj dokładność fixed. I teraz przyłożę sobie oczywiście grot dotyczki do naszego medalionu. I zobaczcie sami, na płasko ta różnica to około trzech centymetrów, no i na wysokość tak samo około dwóch centymetra. No więc tak naprawdę mimo tak trudnego terenu odbiornik świetnie sobie poradził. Jeszcze raz spróbuję zreinicjalizować go, żeby zobaczyć, czy będzie powtarzalny, ten, czy ten pomiar będzie powtarzalny w kolejnej inicjalizacji. Dobra, odbiornik przeszedł na floata i teraz czekamy, aż znowu osiągnie dokładność fixed. Dobrze, mamy teraz już kolejną inicjalizację i zobaczmy, jak to będzie wyglądać. Wyniki tyczenia są praktycznie dokładnie takie same jak wcześniej. Trzecia, ostatnia próba. Nie tylko zerwę inicjalizację, ale całkowicie rozłączę się z siecią poprzez to, że wyłączę odbiornik i włączę go od nowa. Tak więc sami widzicie, daję wstecz, wyłącz odbiornik, zatwierdź. Odbiornik jest wyłączony i odpalamy go jeszcze raz. Dobra, zobaczymy, jak długo będziemy musieli czekać. Ok, odbiornik już się połączył. Mamy już dokładność fixed. Jeszcze tylko inicjalizacja I M U. Gotowe.
No i nasza różnica jest praktycznie taka sama jak poprzednim razem. Te wszystkie trzy próby bardzo dobrze pokazują, jak mimo tak niekorzystnych warunkach, jak dokładny i powtarzalny jest ten odbiornik. A dlaczego jestem pewny współrzędnych tego punktu? Ponieważ mierzyliśmy go całonocną statyką, odbiornikiem Sirius Pro, czyli starszym bratem naszego dzisiejszego bohatera. Mimo tak zaawansowanych technologii i płyty głównej zastosowanej w tym odbiorniku, jego cena nie jest wygórowana. Jest to zdecydowanie ekonomiczne rozwiązanie, a jeśli ktoś potrzebuje bardzo dobrych dokładności i dużej powtarzalności odbiornika, to mogliście widzieć na dzisiejszym filmiku, to na pewno będzie to bardzo dobry wybór. Jeśli jesteście zainteresowani Siriusem Mini, oczywiście odezwijcie się do nas. Ja bądź moi koledzy chętnie przyjedziemy i zaprezentujemy Wam wszystkie jego możliwości. Do zobaczenia.
No, dokładnie. A, a jak kto to mówił?
No dobra. <laughs> No nie, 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 nie.
Tańczył, śpiewał. No weź, jak to mówił? Tak?